No, to po raz kolejny ruszamy. Jadę do Phan Thiet. Opuszczam Da Lat, tą dosyć przyjemną, chłodną i przejrzystą miejscowość. Czekam akurat na autobus i zobaczymy, jak będzie w następnym mieście. Phan Thiet czeka. Futabus jak zwykle nie zawodzi. Punktualnie, na czas. Za chwilę jadę do Phan Thiet. Rzut oka, ostatni rzut oka na dworzec autobusowy Da Lat. I do zobaczenia w następnej destynacji. Czasami zatrzymanie się na przystanku autobusowym po to, żeby coś zjeść i udać się do ubikacji, okazuje się niezłym strzałem w dziesiątkę, jak chodzi o widok. No dobra, może nie ta koparka, wiadomo, ale cała reszta całkiem sympatycznie. Nie ukrywam, że przez jakieś półtorej godziny czy 2 godziny jechaliśmy przez te góry, które widać tam w oddali. No i nie była to najlżejsza część mojej wyprawy. Swoją drogą to ten postój wygląda całkiem nieźle. Wielka, wielka hala, w której jest rozstawionych kilkanaście stolików. Śliczny widok. No i do tego całe rzędy hamaków. No i właśnie. Tak właśnie wygląda mój postój w środku gór, w drodze do Phan Thiet. No dobra, drogi kuzynie, bo nie ma co ukrywać. Mietas, że <laughs> jesteśmy kuzynami i nie ma czego wstydzić. Przyjechałem do Nowego Miasta. Zapraszam cię na kolację i wchodzimy i coś jemy. Zobaczmy, co tu jeszcze zostało. Trochę jest. Jest jeszcze parę innych fajnych rzeczy, ale to może sobie zostawimy na następny dzień.
No, o, nawet Bawaria bezalkoholowa. No dobra, to będziemy jeść za chwilę. Sporo tego, ale jakoś sobie poradzimy. Jest drugie danie, jest zupka, jest zielsko do tego. Jak na kolację to rzeczywiście dużo. Dziękuję Tobie za te dwa właściwie wiadra kawy, które żeś mi podarował. Także Mietas smacznego. Pozdrawiam Ciebie i całą rodzinkę. Miłego, cześć, dzięki. Mój hotel to właśnie ten hotel, My Lai. Dumnie powiewa lekko wypłowiała flaga wietnamska. Ale to nie wszystko. W środeczku mamy co? Piękne zdjęcie wujka. Poranny bufecik dedykowany Borsukowi i S-Boys 022, kimkolwiek oni by byli. Dziękuję Wam wszystkim za kawę i idę do mojego stoiska, stanowiska i dzisiaj spożywamy te oto cuda. Jeszcze raz dziękuję Wam za kawę Borsuk i S-Boys 022. Smacznego. No tak, do Phan Thiet przyjechałem z racji tego, że jest tutaj morze i plaża. Nie przewidziałem niestety następujących rzeczy, które na to jakoś wpłyną. No właśnie. Jest godzina 12. Wszędzie pusto, jak okiem sięgnąć. Nic się nie dzieje. Niczego, co by przypominało plażę, jaką znamy. No cóż, <laughs> zobaczymy.
No i tak narzekałem, że się nie ma gdzie kąpać i w ogóle, ale jednak znalazłem taką jedno ustronne miejsce, gdzie można było się wykąpać z kilkoma osobami, czyli bezpiecznie, w miarę, bo zdaje się, że oni sami też nie umieją pływać. No i było całkiem sympatycznie. Ta woda jest tak ciepła, ona ma chyba 29 stopni Celsjusza. Jest po prostu maks. Bardzo dobrze, że się udało. Teraz to dopiero mogę iść się najeść. No i w którą stronę by tu teraz iść? Phan Thiet nie wydaje mi się zbyt ciekawym miastem. Nadmorskie miasto, niewielkie miasto z kiepską linią brzegową, z takimi sobie plażami, wodą bardzo ciepłą, no to wiadomo. Gdzie zacząć podróż po mieście wieczorną, zresztą ostatnią, bo jutro wyjeżdżam. No nic, <laughs> idziemy w ciemno, zobaczymy, co będzie dalej. Właściwie wszystkie ulice wyglądają tu podobnie. Knajpy, warsztaty, knajpy, warsztaty, jakieś sklepiki miejscowe, ale nawet nie jakoś takie specjalnie fajne. No i co by tu powiedzieć, tak jak mówiłem, odrobinie nudne nadmorskie miasto. Tak wyglądają wieczorne place zabaw dla dzieci. Zastanawiało mnie w Wietnamie, dlaczego wszyscy wystawiają śmieci po prostu od tak na ulicę, na zewnątrz. W workach, w kartonach. Sprawa rozwiązała się dosyć szybko. Wszystkie te śmieci po prostu są zbierane przez śmieciarzy. To nie jest tak, że tutaj jest nie wiadomo jaki bałagan, czy nie wiadomo co się dzieje. W każdym razie jest to tak po prostu zbierane z ulicy i wywożone. I tak powoli kończę dzień w Phan Thiet. Wracam do hotelu, a przy okazji karaoke.
I tak to właśnie tu wygląda. No to jeszcze dla jasności pokój w Phan Thiet, który okazał się być też całkiem przyzwoitym pokojem. Numer 202. I oto pokój, w którym przyjdzie mi mieszkać. Tutaj niestety widać trochę wyższą cenę, a mniejszy komfort niż poprzednie. Tu koszt był około 10 euro za noc.